Słuchajcie, cztery godziny nam minęło bardzo i to bardzo szybko. Wiele tematów poruszyliśmy, wielu nie poruszyliśmy, ale no niestety nie mamy na to czasu. Co prawda jesteśmy online, moglibyśmy tutaj transmisję przedłużyć w nieskończoność, natomiast staramy się to utrzymać w reżimie planu, który tutaj, którego się podjęliśmy. Ja ze swojej strony chciałbym podziękować wszystkim uczestnikom naszego spotkania, naszym gościom, ekspertom. Robert, Robert, Michał, Michał, Andrzej i pozostałe osoby. Mam tutaj na myśli jeszcze i Szymona, i Krzysztofa. Ze swojej strony i z tego miejsca chciałem podziękować ekipie, która zrealizowała całe to, całe to przedsięwzięcie, a więc Lubelska T V, panowie, szacun, udało się. Żegnamy się. Mam nadzieję, że jeszcze sytuacja i warunki pozwolą spotkać się w offline tak zwanym, w większym, w mniejszym gronie. Myślę, że będziemy się spotykać w formułach online'owych w najbliższym czasie. Do tego też zachęcam. Jesteśmy do waszej dyspozycji, jak i też myślę ekipa B X również do dyspozycji. A ja ze swojej strony żegnam się z wami, ale oddaję głos Krzysztofowi, głos dla gospodarza. Dziękuję bardzo. Do usłyszenia.
Ja również chciałem podziękować Państwu, czyli dziękuję Państwu za uczestnictwo, Piotrowi za konferencjerkę. Oczywiście wyręczył mnie, bo chciałem również podziękować prowadzącym, jeszcze raz Piotrowi, realizatorom, operatorom i wszyscy ci, którzy byli zaangażowani w dzisiejsze przedsięwzięcie. Chciałem zaprosić na kolejny live, który odbędzie się, ale tu proszę śledzić na naszych stronach internetowych ze względu na różne obostrzenia i sytuacje, których w tej chwili nie jesteśmy pewni, ale zapraszam, proszę śledzić, kolejny live się odbędzie. Jak również y, zwycięzca Ediusa, których mamy tu kilka, jesteśmy przedstawicielem y, na y, Polskę Ediusa, więc y, zwycięzca Ediusa i gadżetów zostanie poinformowany na naszej stronie internetowej i mediach społecznościowych. Ja ze swojej strony jeszcze raz serdecznie Państwu dziękuję, mojej telewizji i wszystkim tutaj obecnym. Dziękuję.